Jak słucha się Pudziana czy innego Kuby Midela na shortsach, którzy w akompaniamencie podniosłej muzyki powtarzają, że każdy jest kowalem swojego losu, ciężko nie zarobić dziesięć tysięcy złotych w dzisiejszych czasach, czy że nie ma ludzi biednych, są tylko ludzie leniwi, no to łatwo jest dojść do wniosku, że skoro ja nie odnoszę sukcesu, to może coś ze mną jest nie tak. Na szczęście to tylko farmazon powtarzany przez internetowych wujków, którzy niechętnie sięgają po książki. Specjalista od prawdopodobieństwa Nassim Taleb mówi: umiarkowany sukces można wytłumaczyć umiejętnościami i ciężką pracą. Natomiast gigantyczny sukces należy przypisać szczęściu. Rozwijanie przydatnych umiejętności i ciężka praca mogą doprowadzić nas do umiarkowanego sukcesu, ale gigantyczny sukces jest zazwyczaj dziełem przypadku. Dlatego Housel radzi, żeby zamiast słuchać Pudziana, wstawać o piątej rano i biegać dookoła sadu w Białej Rawskiej, raczej szukać ogólnych schematów sukcesów i porażek. I nie brać zbyt dosłownie tego, co mówią ludzie sukcesu o ich konkretnych działaniach, które wpłynęły na ich spektakularne rezultaty. Czego by nie powiedzieli, to ojcem tego sukcesu zawsze w jakimś stopniu jest szczęście, które ma bardzo bliskiego kuzyna, pecha.